And the State Department and
Zacznijmy od pana, pana Ray.
in the economic sphere.
Włodzimierz Putin w swoim wystąpieniu mówił wiele ciekawych rzeczy, o jednej z których, jak mi się wydaje, mówił Ławrow, Putin też o tym mówił.
Did, very important point, and that I didn't think about.
Problem jest nie tylko w Ukrainie. Chodzi o nowy porządek świata. Wydaje mi się, że Ławrow użył wyrazu sprawiedliwy porządek świata.
That this is
Mówił, słuchajcie, jednobiegunowy świat, nazywajcie jak chcecie hegemonią, więcej nie może kontrolować świata.
very all the <laughs> way to China. Uh, your thoughts on
I prezydent Putin powiedział, to jest koniec i drogi powrotnej nie będzie.
Hi, uh, timing. Let's, let's look at a couple things. In the United States, we have a tendency to run our mouths and then try and put together, uh, capabilities to match our mouth, uh, meaning we talk first and then we get.
Ray, zacznijmy od pana. Co pan uważa za ważne? Czego dowiedzieliśmy się na Światowym Forum Ekonomicznym? Można powiedzieć, że Putin zaśpiewał rekwiem jednobiegunowemu światu. Mówił o tym wcześniej i to zaczęli rozumieć.
Uh, that is, that, that's maybe that's a, you know, a reflection of democracy.
Powiedział, wszystko skończone, możecie o tym zapomnieć.
Uh, but you know, we very rarely um, do we enter a discussion about resources and, uh, policy implementation with a well-defined, uh, fully researched, fully thought out plan.
Powiedział, zawieramy nowe porozumienie i im wcześniej Zachód to przyjmie, tym lepiej. Ten punkt widzenia był dobrze argumentowany. Tak już się złożyło, że to jest szczera prawda. Mamy w Bronxie odpowiednie powiedzenie, ale nie skorzystam z niego.
Uh, it's generally that we say something, then we're reacting.
W ogóle Putin mówił o amerykańskiej wyjątkowości. Powiedział, to też był błąd.
The Chinese and the Russians simply don't operate that way.
Jeśli jest jakiś aspekt, w którym Amerykanie rzeczywiście są wyjątkowi, to taki, że to wyłącznie Amerykanie myślą, że są wyjątkowi.
Uh, they don't say something and then try to figure out how they're going to do it. These are both very mature bureaucracies. And I, I emphasize bureaucracies because even though we talk about Putin and Xi and these two very powerful, influential leaders, um, they represent the nation.
I w tym, że oni rzucają na pozostałych największy trud, ale więcej im to nie wyjdzie. Pamiętacie, mówiłem o progowym czasowym odcinku. To i jest ten próg i Putin zapowiedział globalne zmiany.
Uh, whereas in the United States, we have a president whose mouth represents the president. It doesn't represent Otherwise, we would have the White House, everybody you know, playing backtrack every time he opens his mouth.
Największe wrażenie wywarło na mnie to, że on nie wyglądał jak chory na raka, czy jakby przeżył kilka zamachów na swoje życie.
Just, um, when Putin speaks, it's not Putin speaking on a whim.
Był pełny sił witalnych.
When Xi speaks, it's not Xi speaking on a whim.
Pomyślcie, trzy godziny pod rząd odpowiadał na pytanie.
Um, these are, it is very well thought, and it's well thought out from way back, way back.
Porównywać po prostu nie przystoi, ja nawet nie będę próbować porównywać dwóch prezydentów.
If anybody thinks that the first time Putin and Xi talked about Putin's invasion of Ukraine was on February fourth in Beijing, you don't understand Russia or China.
I jeśli u kogoś pozostały wątpliwości, że jest zdrowy na umyśle i z twardą pamięcią, że nie znajduje się na ostatnim stadium raka, niech trochę obejrzy.
Uh, it, if you think that the first time Putin realized that he had to have deep economic uh, backup plan with China was on June sixteenth of twenty twenty-one, when uh, Biden made uh, the, the speech that, uh, or the presentation to the press that Ray's always highlighted, very important presentation by Biden.
Był spokojny i pewny i jeszcze raz pewny z dużej litery. Przecież on ma przyjaciela, lidera jednego miliarda trzystu tysięcy milionów ludzi, to są mieszkańcy Chin, teraz są sojusznikami. Więc ważne jest to, iż on robi wrażenie człowieka całkowicie władającego faktami, orientuje się we wszystkich detalach tego, co robią Rosjanie.
America. Making policy as he went along. Putin right now making a policy that says we want Russia and China To be divided. I'm just going to go with it.
Wiecie, w tym nie ma niczego nadzwyczajnego, ale byłem zdumiony.
Go with it. I was wondering, what, what, what is he talking about? This guy's an embedded, we don't have the resources to back this up.
Każdy nowy punkt, który podnosił, szczególnie to dotyczy niezamożnych obywateli, rodzin z dziećmi czy potrzeby ludzi na wsi, którzy rzeczywiście cierpią przez niektóre sankcje.
He's speaking about delegation to China, delegation to Russia. You you just scared the ass out and punching the hell out of you.
Nic takiego nie zobaczycie, możecie usłyszeć coś w retoryce, ale w polityce Stanów Zjednoczonych nic takiego nie usłyszycie.
You all over the map, Biden. This isn't all American. This is the way policy years in the making.
I tego się obawiam.
The thing about Russia and China is that they play for potential eventualities as opposed to uh, predetermined outcomes.
Uważam, że praca rządu musi polegać na dbaniu o małych, słabych ludzi. Kiedyś o to walczyła Partia Demokratyczna, teraz już nie.
Meaning that when they sit down and they start putting together the resource, they say, okay, where are we going here, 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 here?
Oto co jest ciekawe, kiedy czytamy przemówienie Putina i on wspomina o Stanach Zjednoczonych, że patrzą na niektóre kraje jak na swoje podwórko i odnoszą się do ludzi jak do obywateli drugiej kategorii.
Right, yes, we need to start preparing for all of this. And as we go forward, we reevaluate what is and uh, okay, we can get rid of this that's no longer there.
I jasne jest, że on mówi o doktrynie Monroe i o swoich sojusznikach w południowej Ameryce.
We winging their way to
Uważam to za bardzo interesujące i rozumne, ponieważ zawsze chcecie mieć sojuszników.
I tell you picking Biden stated the eyes and promised um, serious economic consequences.
Więc Scott, pozwoli pan, że zwrócę się do pana.
Um,
Około trzech miesięcy temu, kiedy rozpoczęły się błyskawiczne działania na Ukrainie, czyli operacja specjalna, Putin wygłosił przemówienie.
that, that again, I wasn't there, but, but I, I think I know about Russia. They went ahead and wiped a lot of contingencies off the board. They said it's pure economic warfare. We need to prepare for them coming at us with everything they got.
To było przemówienie o imperium kłamstwa, które czytałem też teraz, po ponad trzy miesiące później.
Right now, we need to start picking up the phone, start calling the Indians, start calling the Pakistanis, start calling everybody.
To było na początku operacji specjalnej, a teraz, ponad trzy miesiące później, on wygłasza to przemówienie.
Saudis on board with oil. Let me tell you what I know, because we now know what's going to happen because Joe Biden is very kind in letting us know what's going to happen.
I co jest ważne, wtedy był początek operacji specjalnej, a teraz, powiedzmy szczerze, oni stłukli tyłki tym, kto na to zasłużył.
So economic war takes but because the economic war is going to happen no matter what, no matter what.
I to jest jasne i oczywiste dla każdego. Oni zwyciężyli i całe to poruszenie z dyplomatycznymi wyładowaniami to jest, jak mi się wydaje, projekcja tego, że większość ludzi na Zachodzie, w Europie pragną wyładowania, szczególnie w aspekcie ekonomicznym, ponieważ oni cierpią.
Even if Russia didn't invade Ukraine, it was going to happen because it's part of a pressure package. And the thing that, you know, maybe is he sat there and said, they're doing the same thing to us. It's the same people. They're preparing to do that to us. So we're on the same side. But it gets even more than that, because I, I, I always people, I don't think Americans quite understand it.
Co myślicie? Słyszeliśmy już Imperium Kłamstwa i teraz Rosja jest w fotelu kierowcy w sensie wojskowym i słyszymy to przemówienie.
January twenty-eighth this year, the Chinese ambassador to the United States did an interview to National Public Radio.
Jakie wnioski pan wyciąga z całej tej sytuacji? Scott Ritter. Na początku powiem to oto. Jeśli pracujecie w wiadomościach i nie wysłaliście pracowników na szczyt do Sankt Petersburgu, to nawaliliście.
And he said, the United States continues to behave the way they are vis-a-vis China.
To było najważniejsze przemówienie tego stulecia.
War America and China is, is going to happen.
Unikatowe i najważniejsze przemówienie tego stulecia.
What's important about that is, one, the Chinese ambassador saying we're going to go to war against you.
Ray wykorzystuje do tego mądre słowa, których nie znam. To moment transformacji.
It's never happened before, ever, ever.
Dla żołnierza piechoty morskiej to już zbyt długi wyraz, ale to jest.
He says it to an American outlet.
Wypowiedziałem się płynnie.
Clear as day that he's saying, please stop what you're doing, or else we're going have to kick your butt.
To jest najważniejsze przemówienie tego stulecia. Było cztery bardzo ważne przemówienia.
He said Russia doesn't care the Chinese China's gonna go to war, is they're ready to go to war on their terms, and they are going to win decisively.
Pierwsze przemówienie człowieka po imieniu Władimir Putin, które wygłosił na konferencji po bezpieczeństwu w Monachium w dwa tysiące siódmym roku. Dla mnie to przemówienie do tej pory jest jednym z największych przykładów politycznego wystąpienia.
We're to quote the defense. We are gonna kick the brains out of
Nie tylko przemówienia, ale i część, w której on odpowiadał na pytania.
The other important thing is the date. That statement was made on January twenty-eighth.
Drugie przemówienie wygłoszone w dwa tysiące osiemnastym roku przez człowieka o imieniu Władimir Putin rozpoczynało się z omówienia wewnętrznych problemów Rosji, ale ludzie powinni go posłuchać, ponieważ człowiek, którego wszyscy nazywają bezlitosnym dyktatorem, mówi o potrzebach zwykłych ludzi i to, jak on rozbierał detale, kiedy tłumaczył sytuację Rosji, czyli co było zrobione dla emerytów, co zostało zrobione dla dzieci, dla gospodarki, dla ekologii.
You can understand that man could not speak unless he was authorized to say these words by the Chinese parliament after it had been carefully vetted. He include all of the Chinese bureaucracy, includes their foreign ministry, which means that China pre-cleared those words with Russia. You think the first time Putin put out the five thousand words statement that released was on February fourth, only about Russia and China. That statement was months in the making. I would bet that that statement was started to be drafted on June seventeenth, twenty twenty-one.
Żaden amerykański polityk nie może z nim się porównywać, żaden polityk w żadnym kraju.
Um, so, so he's been working on the statement.
A dalej on przechodzi do wyścigu zbrojeń i lekcja, którą on przedstawił dla Stanów Zjednoczonych o jej porażce w polityce kontroli nad zbrojeniami.
It's been policy to back the statement up. Again, they don't forget, they didn't try to put out the policy. The entire game board was set on February fourth.
Wszyscy powinni go posłuchać jeszcze raz.
It set not just what Putin did in Ukraine, but what China's getting ready to do to Taiwan.
A potem powiedział wyraz, który powinien przykuwać naszą uwagę. Czy teraz będziecie nas słuchać?
Follow the By the end of the year, China will have militarily occupied Taiwan.
On mówił, zwracamy się do nich, a oni nigdy nas nie słuchają.
China's going to war against Taiwan right now.
Czy teraz nas słuchacie?
Decision's been made. Why? Because the Americans are the dumbest people on the face of the earth.
I odpowiedź, nie, my go nie słuchaliśmy.
Because the Chinese will people call us up and say, shut up.
Należałoby, ale my go nie słuchaliśmy.
Just shut your mouth.
Trzecie najważniejsze przemówienie tego stulecia, przemówienie, o którym pan wspominał, które Putin wygłosił wieczorem w dzień rozpoczęcia specjalnej operacji.
Don't say another word, because you obviously haven't read our Constitution and the laws attached to our Constitution.
W tym momencie przeszliśmy od teorii przeciwstawienia się do zbrojnego przeciwstawienia się, nieodpowiedzialnej polityki Stanów Zjednoczonych i NATO do działań realnych.
We have a law promulgated in two thousand five that says the moment the Taiwanese start even thinking about independence, we can knock them off the face of the earth. That is the third piece.
Przekroczyliśmy tę granicę.
The third piece regime change.
On wytłumaczył w szczegółach, dlaczego to się dzieje.
But if you put your head to be independent, and they start acting on that.
I wysłuchając to przemówienie, już nikt nie może powiedzieć, że to tylko retoryka.
If you start acting as if they are independent, we will blow them off the face of the earth.
To była retoryka wsparta realnymi działaniami. To dotyczyło działań wojennych, jakie kroki podejmują wojskowi.
And if you come at us, we'll take you out too. And they've been saying this.
Myślę, że historycy, jeśli dożyjemy do następnego roku, zapukał w stół, historycy rozpatrzą te wydarzenia i uznają, że wojna związana z Ukrainą to na siedemdziesiąt procent wojna ekonomiczna i na trzydzieści procent działania bojowe.
This isn't beating around the bush. They're saying it straight up. Shut up or you're gonna die. Read that. The American Foreign And what are they doing? They're lingering along as if the Chinese are just saying things or again, um, no,
Wojnę, która prowadzi Rosja, prowadzi się nie z Ukrainą. To jest wojna Rosji z Zachodem. I kluczowy element zwycięstwa nad Zachodem nie polega na prowokowaniu NATO, na otwartym konflikcie wojennym.
The thing about special military operation, it wasn't A need for suddenly said, oh, I know this.
Rosja zadowolona jest w pełni z tego, że alians NATO rozwala sam siebie, wykorzystując Ukraińców w charakterze żywej siły.
No today. Really? Well, fucking hell. They hit the Russian defense uh, industry, right?
Rosja atakuje Zachód środkami ekonomicznymi. To jest zdecydowane zerwanie z Zachodem.
Let's say you run out of missiles. <laughs> Really?
I teraz wybrzmiało przemówienie w Sankt Petersburgu. To było ogłoszenie zwycięstwa.
For a long time.
W gruncie rzeczy to powiedziane zwyciężyliśmy.
We've been knowing for a long time.
I to jest bezdyskusyjne.
None of this is taking us by surprise.
On nie próbował o tym kogoś przekonać.
Nothing is taking Russia by surprise.
Nie powiedział, opowiem wam swoją wersję, co o tym myślicie.
Nothing. They're going on their pace.
On powiedział, zwyciężyliśmy i to jest fakt historyczny i amerykański jednobiegunowy świat wyruszył w historyczny niebyt.
One, you decide it's over. Not when everybody else does. Well, Joe and Ugly and all these other idiots can fly shit. On a diplomatic off-ramp off. What?
Dążymy do przyszłości i więcej nie będziemy uważać Stany Zjednoczone za jednobiegunowe mocarstwo.
Russia They're never going to stop doing the cheap and as Putin said, people should listen to him because he spoke on Russian soil at an economic forum sponsored by the President of Russia, which means he ain't speaking unless Putin says speak.
Nie będziemy traktować Amerykę jak jednobiegunowe mocarstwo. Ameryka jest jedną z wielu i nie jest najlepsza pośród pozostałych. Wykorzystywałem tę analogię dla innych przykładów, ale w świecie, w którym żyjemy, wykorzystujemy porównanie z okrągłym stołem króla Artura.
And he said two things. One, the special military operation will not end until the end of the year. Two, uh, we ain't stopping the Donbass.
Dlaczego stół był okrągły?
Uh, NATO, thanks for providing the weapons.
Wszyscy są równi, nie ma głowy stołu, nie ma miejsca na kąty, jesteśmy wszyscy równi, ale nie do końca, ponieważ jedno z krzeseł jest trochę wyższe od pozostałych.
Now gives an excuse to keep going, and we're gonna keep going until every Russian city belongs to Russia. Donetsk, Kharkov, Dnipropetrovsk, everything. And this is the most important point that people continue to hear talk.
Rycerze wchodzą na salę przez te same drzwi. Po panu, sir Christian?
I don't think there will be a Ukrainian state when this is done.
Nie, sir Lancelot. No dobrze. Wchodzili jako równi, ale król wchodzi tylnymi drzwiami, siada trochę wyżej od pozostałych, ma Excalibur i jest wyjątkowy.
They have listen to him. Listen to me right now. There won't be a Taiwan by the end of the year. Not the way we know it. It's gone.
Do Ameryki odnosili się jak do tego króla.
Yeah.
Zawsze odnosili się jak do człowieka siedzącego na bardziej wysokim krześle
Yeah, I like to like to chime in on.
Yeah, go ahead, go ahead, and then we can uh, uh,
i który ma większy miecz.
Yeah.
uh, economic one, but go ahead.
I Putin powiedział, nie, sprzątamy tron, tylne drzwi zamkniemy, Excalibur wyrzucimy.
Sure. I, I think exactly right stressing that it's
Będziecie teraz chodzić razem ze wszystkimi, od was brzydko pachnie, macie zgniłe zęby i wszystko pozostałe.
Chinese ambassador in,
Nie wyjdziecie z nami, wyjdziecie po wszystkich. Nie będziemy was traktować tak, jak traktowaliśmy wcześniej.
in New York.
Wszystko skończone.
And yeah, the other thing, and I've heard
Oto co się wydarzyło. Putin wygłosił przejście do nowego porządku światowego, polegającego na prawach, a nie na rozkazach, wydanych przez światowego dyktatora, Stany Zjednoczone.
later on, of the States China, as Freeman,
Przestańcie mówić o Ameryce jako o państwie demokratycznym. Nawet tu u siebie nie posługujemy się demokracją.
I mean,
Podoba się nam tak myśleć, jednak to nie jest tak.
uh,
Ale jeśli mówić, jak my współpracujemy z innymi państwami, to tam i blisko nie było demokracji.
and did business, not
Zawsze byliśmy dyktatorem.
did
Dyktowaliśmy światu warunki naszego współistnienia.
uh,
Te dni są w przeszłości.
speaking up of language they
Ameryka już nigdy nie będzie dyktować cokolwiek, dlatego że dyktować oznacza wy mówicie, a ludzie was słuchają i działają według tego, co im powiedziano.
China and the world be a problem. I'd like to peaceably.
But they can't rely on these crazy generals that they think they can use uh, about them.
Możemy mówić wszystko, co chcemy. Szaleńcy rozmawiający w wyłożonym materacami pokoju, oto w kogo Joe Biden się obrócił. Szaleńca bełkoczącego w pokoju dla bujnych.
Escalate. They can't rely on them. So, you know, when Chancellor
Jego nikt nie będzie słuchał, nikt nie będzie przyjmował od niego rozkazów.
the word escalation in Ukraine,
Europa runie tak głęboko, jak nigdy dotąd.
uh, in short,
Rosjanie nie tylko zamknęli Nord Stream jeden. Nie możecie powiedzieć, że Rosjanie nie mają poczucia humoru.
were playing in the State Department would be banging on the White House door and saying, look, you know, they really are
Jeszcze jak mają. Wiecie, będziemy zmuszeni zamknąć Nord Stream jeden. Wydaje się, że ma usterki, ale w rzeczywistości z nim jest wszystko w porządku.
they're very much together now, and they both subscribe to something that exceeds the normal alliance.
Ma usterki i potrzebujemy części od niemieckiej kompanii Siemens. Oni nie mogą nam ich dostarczyć, ponieważ prowadziliście przeciwko nam sankcje.
They're not gonna do this. And <laughs> if Joe Biden and he said,
Dlatego bardzo przykro, że musimy tak postępować, ale Nord Stream dwa jest w pełni funkcjonalny.
that's decision, capacity now in Ukraine, being provoked into going west, taking Odessa, military operations this year.
Jeśli chcecie, możecie go włączyć i będziecie otrzymywać swój gaz przez ten rurociąg. Rosjanie mają wspaniałe poczucie humoru. Tak samo zamknęli turecki potok. Nie wiedziałem o tym.
This is really, this, this is the kind of decisions that need to be made.
Tak, dziś zamknęli, dlatego Turki mówią, jakiego diabła?
They need to be made at the White House in full cognizance of what they're up against.
Bułgarzy mówią, a co?
And I have no confidence somebody else
Wszyscy, kto otrzymywał dobry gaz po dobrej cenie przez potok turecki, więcej go nie otrzymają.
thing
I Rosjanie mówią, to nie dlatego, że stosujemy wobec was kontrsankcje, po prostu zamykamy z powodu prac technicznych.
refer to what I always say, <laughs> and that is we have that June sixteenth, two thousand twenty-one.
Teraz utrzymywać rurociąg w technicznej sprawności jest o wiele ciężej przez te wszystkie wasze sankcje.
So just a year ago, they're trying to Joe Biden, right?
Urządzenia źle pracują, trzeba sprawdzić techniki bezpieczeństwa, ale zamknęliśmy go, abyście odczuli, co z wami będzie na jesieni, jeśli wasze chłopaki będą kontynuować swoje głupie zabawy.
This is verbatim. Uh, you know, it would be inappropriate
Jeśli chcecie głupie zabawy, otrzymacie głupie skutki.
to say they're doing. But uh, you know,
Oto co się teraz dzieje. Wszystko się rozwala. Wydaje mi się, że za ostatni miesiąc, i ja omawiałam te kwestie z tak zwanymi ekspertami po energetyce i po Rosji.
a long drought he knows that China is not only the economic power in the world, but also military.
Ci ludzie po prostu powtarzają linię partyjną. Oni nie są ekspertami w niczym.
Uh, he's really
Scott. Europejczycy przechodzą na odnawialne źródła energii. Nie potrzebują Rosji.
now, nothing could have been farther from and now
Oni mają odnawialne, mieli konferencje, prowadzą o tym rozmowy. dwieście dziesięć miliardów euro odnawialne.
Chinese and Russians actually say we have an alliance overseas, a normal alliance, and it has no answer.
Ich alternatywne źródła nie pracują. Wszystko, co mają, to ładne prezentacje.
You really want to go against
Nie mają realnego planu. Mają tylko prezentacje ze wskazówkami i mają ludzi, którzy umieją składnie mówić.
And I'll just throw in this one too. China, you know, is not providing military assistance to Russia.
Ale realia są takie, że europejska gospodarka zatrzymuje się, dopóki my z wami rozmawiamy.
Russia doesn't need military assistance. Russia doesn't want military assistance. This is Russia's war, and coherence their war.
Nie mają dwustu dziesięciu miliardów, aby włożyć w cokolwiek odnawialne.
Um, China, on the other hand, understands that the Pacific conflict big is Taiwan.
Niemcy odkonserwują każdą dymiącą, kopcącą elektrownię węglową, którą mają, ponieważ to jest jedyne wyjście z całego tego bałaganu.
And uh, what's interesting here, when was the last time China flew a joint patrol with Russian aircraft um, in the Black Sea?
Europa nie ma żadnego planu na odnawialne źródła.
When's the last time Russia commits Chinese
Europa walczy o wyżywienie i Rosja nawet jeszcze nie zaczynała ich w rzeczywistości przyciskać.
They think that Russia doesn't have China's back
Putin zasugerował, że kiedy wszystko się skończy, ci, co nie przeszli na prawidłową stronę, na stronę sprawiedliwego porządku światowego, znajdą się na śmietniku razem z Amerykańcami.
one hundred meaning that it's war with China, it's war with Russia. Russia Um, they, they don't understand it.
Otwarcie powiedział Europejczykom, kim oni są.
Japan better watch out.
Powiedział, nie jesteście państwami suwerennymi, jesteście trochę więcej niż podwładne, wykonujące rozkazy swojego pana, a my z podwładnymi nie pracujemy.
Japan's been saying really, really stupid things about the Kuril Islands. Russia guaranteed that if there's a battle in China, in, in Taiwan, uh, Russia will solve the Kuril problem
Ray, chcę podkreślić parę rzeczy, co dla mnie było ciekawe na tym forum ekonomicznym.
uh, and Japan will face slapping known as the look that China had before, and the United States won't be able to do anything about it.
I jedna z rzeczy, która mnie zaciekawiła wtedy, była anonsowana. Duża ósemka, poszerzony BRICS, do którego dołączy Meksyk, Turcja.
They are going to be in the Pacific sail Taiwan's assistance.
Meksyk to jest sąsiad Stanów, Turcja to członek NATO. Indie, Chiny, Rosja to nadzwyczaj potężna ekonomiczna grupa z ogromnymi rynkami.
Um, and, and, and here's the scary part. I don't want to do a lot of other stuff. I give the chance of um, the Russian, Europe, you know, the war in Europe going nuclear, zero percent.
Oni, handlując tylko ze sobą nawzajem, już mogą robić duże pieniądze.
Because Putin's just he's
Pana myśli z powodu forum ekonomicznego w Sankt Petersburgu i o nowej Wielkiej Ósemce, Ray McGovern.
back up against the wall. Dude, the wall's four hundred miles that way and he's going this way. His back will never be up against the wall. He's beating you on every front.
Tak więc, dopóki my z wami tu siedzimy, jednobiegunowość rozwala się.
NATO is and it just
Innymi słowy, ekonomiczne realia wymagają, aby wielu ludzi uświadomili, jakich kraje funkcjonują.
Russia's going to have done one billion dollars worth of finest military equipment, and it's the U S taxpayer.
I te kraje więcej nie będą pod parasolem NATO. Przeraża mnie, jak szczerze, nie będę mówić głupie, powiedzmy tak.
We're stupid.
To są polityczni najemnicy, są władzy w zachodniej Europie, a szczególnie we wschodniej Europie.
There's no chance this is going to be Here's where
Dlaczego głowy Francji, Niemiec, Włoch i niespodziewanie Rumunii odwiedzili Kijów, aby rozmawiać z Zełenskim?
the United States isn't smart enough to import.
W najgorszym wypadku, jak mi się osobiście wydaje, aby zapytać, ile jeszcze zbrojenia tobie wysłać, ile podrzucić.
Demonstration. China
Nie myślę, że w rzeczywistości to było tak, aczkolwiek retoryka rzecz jasna była w takim kluczu.
isn't in rhetoric. It will not even be close. The Taiwanese are not being They can't fight. They can't sustain the fight. They don't know how to fight.
Wydaje mi się, że przybyli, aby powiedzieć Zelenskiemu, wiesz co, zaczynamy ponosić straty, ci Rosjanie tak okrutnie z nami się obeszli.
Um, it will be slaughtered. It will be ugly. Um, the Chinese have been so decisive. There will not be a special military operation. I think they're gonna come in hard because they have to.
O czym Scott mówił?
This is an amphibious assault. Once you start an amphibious assault, you're gonna uh, you've got to come in with everything you got.
Uważamy, że pora dogadywać się z Rosją i dowiedzieć się, czy uda się ich odwieść od marszu do samej Odessy.
You know, you don't have an amphibious assault. And normally in military planning, you have this thing called the
Jak myślisz, już pora? I być może w Waszyngtonie pozostali ludzie dosyć mądrzy, aby poprzeć takie poczynanie.
Once you commit, it's ride or die. So China isn't going in there saying, we're probing, probe.
Oh, God, we bit off more than we chew. We're, we're coming out. No, it's end all the way with everything.
I o ile głupio i nieudolnie byłaby sformułowana europejska polityka, myślę, że pod naciskiem realności skutków tych sankcji i w siłę nieodwracalnego przesuwania się wojsk rosyjskich na zachód, myślę, że przyszedł czas zmusić Zełenskiego, jeśli potrafią, a Stany Zjednoczone chyba potrafią, powiedzieć mu, powinniśmy to wszystko skończyć i jeśli naziści tobie grożą, my ich sami sprzątniemy, ponieważ my ich wszystkich znamy po imieniu, ponieważ to my ich wyciągnęliśmy na wierzch.
It's that's how you deal with this situations. And the United States is going to go, somebody leave. And the Chinese are going to go, we reinforce, guys. We warned you, red line, boom, it's all sunk. And what happens when a nuclear-powered carrier goes down to six thousand men and it's bound by the resources of about fourteen thousand Americans? Second, all this idiot saying we have to make a demonstration. We're gonna fire that new W seventy-six two low-yield nuclear weapon. We're gonna send a signal to the Chinese. Take out, uh, take out a, a, a port city in Hunan province. Boom, nuclear weapon goes up.
Teraz pojawia się szansa, najwyraźniej ostatnia szansa, ponieważ jeśli wydarzyło się to, o czym mówiłem na początku i wielu myśli, że wizyta oznaczała wsparcie i jeszcze więcej drogi i dalekosiężnej broni dla Ukrainy, wtedy u Putina pojawi się pokusa przesuwać się jeszcze dalej.
Reopen. No, boom, Los Angeles is gone. Boom, Shanghai's gone. Boom, Seattle, Denver's gone. And it's over. Again, over seven years of test Which means the world has the world's divided. And all of a sudden we won the war.
Mam na myśli do Mołdawii, do Naddniestrza i to nie bardzo dobrze, przecież wtedy będą mieli bardzo długą granicę i bardzo wydłużony front, który trzeba będzie bronić.
China's won the war with them leaving. We may be like Eastern Europe. I don't mean to be alarmist. We have morons in Washington, D C.
Mam nadzieję, że ludzie dojdą do siebie jak najszybciej i że Bidena będą informować nie tylko o tym, jak zwyciężyć w partyjnych wyborach w listopadzie.
People, you know, the United States had signed a statement earlier this year. All five major superpowers. Nuclear war cannot be won, therefore nuclear war will never be fought.
Trzeba zademonstrować siłę w stosunku do Rosji, ale dojść do porozumienia z Europejczykami, którzy cierpią o wiele więcej niż my, i pójść na układ, ponieważ układ, pomimo wszystko, też jest bardzo ważny.
Really? Why did they build that W seventy-six war? Why did Mark Esper, when he was the Secretary of Defense, speaking on behalf of the nuclear party of the United States, say the purpose of this weapon
Skończy przemoc, skończy zabijanie Ukraińców, wszystkich do ostatniego.